Życzyłabym sobie, aby ktoś się zaręczył ze mną. A potem zadręczył, oszukał, odszedł i wyjechał. Nie chcę być szczęśliwa. Widzi pan, wciąż mam ochotę podpalić dom. Ja wciąż o tym myślę, jak podejdę i skrycie podpalę. Ale koniecznie skrycie. Oni gaszą, dom się pali, a ja wszystko wiem i milczę. Tylko sobie i panu to opowiadam. Tylko panu. Jedynemu na całym świecie i to panu chętniej niż sobie. Wcale się pana nie wstydzę. Boże, dlaczego ja się pana w ogóle nie wstydzę? Chcę tylko, by pan po mnie płakał. A wszyscy inni niech mnie zabiją i zadepczą. Wszyscy, ale to wszyscy i nie wyłączając nikogo. Bo ja nikogo nie kocham. Słyszy pan? Nikogo. Przeciwnie. Nienawidzę.